Witajcie, witajcie roślinomaniacy na całkiem niespodziewanym filmie z dostawy roślinnej w Biedronce, bo w ogóle nie spodziewałam się takiej ilości roślin. Tutaj mamy Zamiokulkasa Ravena, bardzo ładne, duże egzemplarze. One już chyba były od soboty dostępne w Biedronce. No i swoje niestety cały czas Raven kosztuje 59,99. Pozostałości walentynek. Taki jeszcze bucik z anturium. I skrzydło kwiat Diamond Variegata. I to będzie już chyba dostawa od czwartku. Chociaż jest dzisiaj 18 luty. Czyli od 20 będą skrzydło kwiaty w gazetce biedronkowej. Pewnie. Tu poniżej dostawa poniedziałkowa, czyli fikusy. Trzy rodzaje. Fikus elastica, sprężysty, tak, fikus Belize i fikus. Jeszcze ten jeden z białymi przebarwieniami. W tej chwili wyleciał mi z głowy nazwa. Tutaj takie małe birkinki. One teraz mają jakąś inną, dziwną nazwę akurat w Biedronce, ale dla mnie to zawsze będzie birkin. Jak ktoś lubi, tu są jeszcze takie palemki, hamedory, malutkie. One się szybko, fajnie rozrastają. To jest jeszcze pozostałość chyba z poprzedniej jakiejś dostawy, był jeden egzemplarz. Poniżej też dostawa poniedziałkowa, znaczy te akurat beniaminki to chyba też będą dopiero oficjalnie od czwartku. Ładne, duże ceramiczne, kolorowe doniczki, no i taki ładny układ tego. Do Biedronki też dowieźli kolejny raz aglonemy. I chyba po sukcesie poprzedniej kalatei znowu jest miks kalatei, tylko zdecydowanie mniejszych. No i też w atrakcyjniejszej cenie, bo 16,99. Więc można tutaj kilka odmian kalatei kupić. Tak jak powiedziałam, weszły też aglaonemki. Chyba są dwa rodzaje, właśnie ta zielona i ta czerwona. Tu jakieś wcześniej. Tu dołączam gazetkę poniedziałkową. Tu jeszcze krokusy, też z gazetki poniedziałkowej. I najświeższe tutaj są cyklameny. Takie naprawdę no, widać ładne, a poniżej większe egzemplarze, ale już nie wyglądały tak dobrze. Kolejna odsłona kalanchoe w takich różyczkowych doniczkach, więc to już chyba pod 8 marca. Tu taki miks jeszcze hiacyntów do wyboru do kolorów, pozostałości jakieś innych jeszcze kwiatków.
I były też takie duże draceny. No bardzo różne odmiany. Więc jeżeli ktoś jest fanem tego typu roślin, to jest z czego wybierać. No takie ładne, zielono, o różnych odcieniach zieleni. No ten z żółtymi listeczkami mi się podobał nawet. Tutaj taka monsterka deliciosa. Mała i całkiem fajne, duże egzemplarze Sansevierii Hani. Też kilka rodzajów. No takie duże, fajne, szerokie liście. Zdecydowanie takie większe sadzonki niż wcześniej. No i jeszcze hiacynty. To jeszcze z poprzednich dostaw. Pozostałości kwiatuszków. Trawka dla kotów, jeżeli ktoś potrzebuje. No i hit, hit po prostu, jak zobaczyłam, to nie mogłam się oderwać. Przepiękne osłonki koty. Jest ich chyba z 6 rodzajów. No mają oczywiście tam za sobą kalanchoe, ale to właściwie jest do wykorzystania chyba bardziej później, nie wiem, choćby na kredki. No koty są przepiękne. Przepiękne. Gdyby była może cena trochę bardziej dostępna, to myślę, że na jakiś bym się skusiła. A tak miałam troszeczkę opory. Wydaje mi się, że to właśnie też będzie dostawa oficjalnie od czwartku w Biedronce, ale skoro już jest w mojej, no to pewnie i w waszej.